Mam magiczną deskę i sobie latam w powietrzu. Widzieliście to? Ho, ho, ho! O, co to za drzwi? Magiczne, a przy tym bardzo śliczne. Przeszłam przez nie i co? I nic się nie dzieje. Cześć, tutaj wasza BlueJane. O tak, rozglądamy się. Piękna ta kraina, gdzie przygoda się zaczyna. Zbieramy sobie, zbieramy te takie pioruny. To jest nasza energia. O, potrzebna, żeby jak najdalej sobie, moi drodzy, latać? Nie, chyba nie. Patrzcie, nagroda dzienna. O, energię sobie tutaj zdobyłam! Taka sprytna tutaj byłam. I co? Dalej sobie farmimy, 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 bo chcę jak najdalej dojechać na naszej deskorolce. O tak, moi drodzy, tylko spójrzcie, kolejna nagroda, świetna ta przygoda, naprawdę. I co? Energia, o tak, bardzo tutaj użyteczna, no i nawet konieczna, powiem wam. Ram, pam, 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 zbieramy, zbieramy, zbieramy. I co? Rozpoczynamy wyścig, tak jest, na mojej deseczce wspaniałej. Ona jeździ czy ona lata? Na koniec świata? Nieważne, nieważne, moi drodzy, najważniejsze, że fajnie się tu gra. O tak, tralalala. No i co, jajucho, kupujemy? O, może to średnie. Tak jest, tak jest. I jest cyborgiczny psiak. Wow! I jeszcze mamy to tańsze. Dobra, otwieramy, otwieramy i mamy psiaka takiego zwykłego. Tak, koleżanko i kolego i kotek. O tak, moi drodzy, i jeszcze raz i zaś psiak. Dobra, no to super. Otwieramy nasz panelas, zaznaczamy najlepsze zwierzaki. Jesteście w mojej drużynie. Cyborgiczny piesek najlepszy. O tak! No to zbieramy, zbieramy, zbieramy. Szybko, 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 złota rybko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i oczywiście rozpoczynamy wyścig. O, patrzcie tylko, nasze zwierzaczki sobie podskakują, podskakują za nami. Jakie one są szybkie. O, tutaj mamy różne deski do wyboru. O, na przykład zagranie 30 minut. No, póki co jeszcze nic nie mogę sobie zmienić. Jak mi przykro, jak mi przykro. O, moi drodzy, tylko spójrzcie. Rewelacja, rewelacja. Pięknie wyglądają. Naprawdę cudownie wyglądają te deski. Mamy też taką deskę, o, że jak gramy 60 minut, to nam się pojawia i 90 minut. No właśnie, to są nagrody za czas grania, kochani. No dobra, no to co? Jej! Patrzcie tylko, zbieramy sobie nasze pioruniska i nie do zobaczyska. O, tutaj wszystko za robuxy, kochani. O, jak fajnie wyglądacie, moi inni gracze. No fajnie. I mamy to jajucho cyborgiczne, przy tym bardzo śliczne. No to sobie farmimy, farmimy. I będziemy mieć teraz trzy psiaki cyborgiczne. O, Jak fajnie, bardzo się cieszę, że jesteście w mojej drużynie. Zbieramy, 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 zbieramy i wyścig rozpoczynamy. No pewnie, jak sobie skaczą słodko za mną. Zarabiamy monety, orety, orety, juhu, no i koniec, moi drodzy. Zbieramy, zbieramy, bo się nie poddamy, no pewnie, no pewnie. O, jak ja uwielbiam energię, jej. Bardzo energiczna BlueJane i mamy najlepsze jajucho. Oczywiście, że otwieram. Jaki fajny psiaczek we fraku i w cylindrze. Widzieliście to? Ho, ho, ho. Będziesz chyba najlepszy, coś mi się wydaje. 6K? Serio? Jesteś rewelacyjny, rewelacyjny, mój drogi. Otwieramy skrzyneczkę. Cóż tu mamy? Monety. Okej. Dobra, niech będzie, niech będzie, ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? O, będzie dobrze, będzie dobrze, moja ukochana BlueJane. O, idziemy do nowego świata, tra ta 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 i jesteśmy w nowym świecie, lepszego nigdzie nie znajdziecie. O, to jest jakaś pustynia, widzę piramidy w tle, je, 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 i są kaktusy. No, rewelacyjnie, no to zbieramy, zbieramy, zbieramy energię, tak jak inni gracze, fajnie. I mamy superaśny, Blue Jane'aśny wyścig oczywiście. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Czy nam się uda, czy nam się uda ta przygoda? Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda, no pewnie, no pewnie. I co? Mamy jajucho, takie kaktusowe, je, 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 otwieramy je, no pewnie. I co to jest? Zebra, no dobra. <laughs> Subcio, będziesz w mojej drużynie? O, jesteś zebro wspaniała, 259k, serio? Ale jesteś silna. Wracamy się, je, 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 do naszej skrzyneczki wspaniałej, co tu będzie? Mikstura szczęścia, legendarna, przy otwieraniu jajuszek będzie bardzo przydatna. O, ja lubię takie bonusiory, aż się człowiek robi chory ze szczęścia, no pewnie. Lecimy sobie, lecimy, juhu, super. Trochę kasiurki sobie zarobiłam, no, moi drodzy, pora na to jajucho średnie. O, z kolcami hipopotamy witają się z nami i lew tam był, ale się zmył. Dobra, nasz paneliczek wspaniały. Zaznaczamy najlepsze. O, jesteście naprawdę silne. 486K. Tralalala, superaśna ta przygoda. Zbieramy, zbieramy i wracamy się do naszej skrzyneczki wspaniałej. 900 energii. Może być, co tu kryć, jak tu żyć. Okej, okej. Zbieramy, zbieramy, szybko, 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 złota rybko.
Dasz radę, BlueJane, i wyścig, tak jest. Patrzcie tylko, jaką mam dechę wspaniałą, żółtą. O, zupełnie nowa, naprawdę fajowa. Jej, moi drodzy, supcio, i co, idziemy do naszego jajuszka ukochanego? Ale najpierw miksturkę wypijemy szczęścia, żeby coś fajnego nam wypadało, bo wypijemy se kakao. Krokodyl legendarny! Naprawdę, ale miałam szczęście, no niesamowite. I lwy, je, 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 trzy lwy mamy. O, ile? 628k? Naprawdę jesteś silny, legendarny nasz wspaniały krokodylku. O, zbieramy, zbieramy, zbieramy. O, i jeszcze jedno jajucho otwieramy. I cóż my tu mamy? Hipopotamas. No dobra, niech będzie, niech będzie. Same hipopotamy? Serio? Mam do nich szczęście jakieś wyjątkowe. I lwiaczek. O tak, moi drodzy. Jeszcze jedno, jeszcze jedno i jeszcze raz. O, rzadkie coś. Co to było? Co tutaj się porobiło? Moi drodzy, otwieramy panelik ze zwierzakami i zaznaczamy najlepsze. O, jak fajnie, ty masz 524k. Też jesteś silny, niesamowicie. Co prawda nie tak bardzo jak nasz krokodylas, ale i tak jesteś silny. No dobra, zbieramy, zbieramy, zbieramy. I co teraz? Idziemy do nowego świata? Zimowego! O tak! Dużo to kosztuje, ale kasiurki BlueJane tutaj na to nie żałuje. I co? Ho, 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 zimowa kraina, gdzie przygoda się zaczyna. Bałwanki, takie mamy tutaj niespodzianki. O jak fajnie, o jak fajnie, moi drodzy. No, moje zwierzaczki za mną skaczą, o tak. Jej, jak tutaj fajnie i mamy, moi drodzy, następne fajne, przeurocze. O, deseczki, widzieliście to? Zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. No, BlueJane, jeszcze raz, jeszcze raz, rozpoczynamy wyścig. Taka lawowa, niesamowicie fajowa, przepięknie wygląda. Za 60 minut grania, tak jest, bo nie zjadłam dziś śniadania. Dobra, zbieramy, zbieramy i mamy zupełnie nowe jajucha. Otwieramy, póki co no, to najsłabsze. O, misiek polarny. No, fajnie. I jeszcze raz, i zaś misiek polarny. Będziecie w mojej drużynie moje misiaczki wspaniałe. O, milion! Wow, energii! To mi się podoba, kochani. No to zbieramy, zbieramy, zbieramy i się tutaj nie zatrzymujemy bez żadnej ściemy. I średnie jajucho teraz otwieram. Pewnie, że chcę. Je, je, je! O, foczka. Jaka sympatyczna, a przy tym bardzo śliczna. I teraz to jajuszko troszkę słabsze. Misiek polarny, misiek polarny. I co jeszcze, i co jeszcze? O, sówka, taka trochę złowroga. I niech nie boli cię noga. O, renifer. Dobra, no, nie jest wcale tak źle, nie, nie, nie. Farmię tutaj sobie nasze zwierzaczki wspaniałe.
I idziemy do naszego ekwipunku, zaznaczamy najlepsze. O, widzieliście to? 2,8 miliona nasza foczka. O, 1,8 miliona nasza sówka i nasz renifer 1,3. Je, je, je! Co tu dzieje się, kochani? No to sobie farmimy, biegamy, biegamy, bo się nie poddamy. I średnie jajucho, cóż my tu mamy? Kiciucha arktycznego? Nie, to jest chyba lis. Ale wygląda jak kiciuch. <laughs> Dobra, super ta przygoda, moi drodzy. I co? Zaznaczamy najlepsze zwierzaczki. 3 miliony nasz lisek ma. O, jak fajnie, jak fajnie. Jesteście śliczne. No przecież to są koty, nie żadne lisy. Naprawdę. O, no i co? Farmimy sobie monety. O rety, o rety. No pewnie, kocham monety. O, idziemy sobie teraz do tego jajuszka wspaniałego. I zaś lisek, i zaś foczka, i zaś lisek, i zaś foczka. No dobra, machineria złota, super ta robota dla naszego kota, zaznaczamy was. 7,5 miliona to kosztuje, 62%, ale się udało. Wypijemy sok kakao, super. No dobra, i co teraz? Zaznaczamy najlepsze i ty jesteś 27 milionasów? Wow, naprawdę opłaca się kraftować, żeby te nasze zwierzaki były złote. Kocham tę robotę. No pewnie, zbieramy, zbieramy, zbieramy i mamy za 90 minut grania superaśną BlueJane'aśną deskę z oczkami, 10% speed, 10% więcej monet. O, no, wspaniale. Jeszcze otwieramy jajucha nasze. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. I cóż my tu mamy? Cały czas to samo. O, rzadki zwierzak. Taki smutny trochę i zaś lisek. No dobra, dobra, zbieramy, zbieramy, idziemy do naszej machinerii wspaniałej. I co tym razem będziemy sobie tutaj kraftować? Może te lisy? Okej, no, patrzcie tylko, 10 milionasów to kosztuje, ale się udało, no co, mieliśmy 87% szansy, że się uda, więc moi drodzy, wcale się nie dziwię, że się udało. Okej, zaznaczamy najlepsze nasze zwierzaczki. 32 miliony? Serio? A nasz rzadki zwierzak tylko 3,6, czyli te kraftowane są dużo, dużo, dużo silniejsze, moi drodzy. Zwierzaczki, warto je kraftować, o tak, zamieniać na złote, kocham tę robotę. Wow, jak ty super wyglądasz, demoniczna deseczko, o tak, masz oczka, o i takie różki, i takie nietoperzowe skrzydełka, to jest rzecz wielka. O, moi drodzy, Farmimy sobie, farmimy. Nowe zwierzaki zobaczymy. Póki co te same. Je, je, je. O, może nie będzie tak źle. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło, tutaj mi. Zaraz będziemy sobie kraftować w naszej wspaniałej machinerii złotej. No właśnie. Będę was zamieniać. O tak, na złote. Juhu! Może zaczniemy od tych rzadkich. Czy nam się uda? No niezbyt mamy dużą szansę. Nie udało się! Straciłam nasze zwierzaczki. O, jak mi przykro, jak mi przykro. Za to foczek mamy dużo. O, proszę bardzo, zaznaczamy was. I będziemy kraftować. Tak, udało się! Je, je, je. I jeszcze spróbujemy z tymi lisami, które wyglądają jak koty. Udało się, choć miałam taką niewielką szansę. Naprawdę? Świetnie! No to idziemy do naszego panelasa. Cieszy się BlueJane NASA i w drużynie mamy same złote. O, 32 milionasy! Jak miło, jak miło! O, ma najlepszy zwierzaczek. Zbieramy, zbieramy naszą energię i proszę bardzo, je, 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 ale tutaj fajnie lata się, no bo to chyba nie jest jazda. O, no pewnie, że ta deska jest w powietrzu. <laughs> O, trochę taki monotonny ten nasz tor wyścigowy, ale nie szkodzi, nie szkodzi. O, proszę bardzo, idziemy sobie na plażę. 500M? Strasznie to droga impreza. Jestem na plaży! Palemki z kokosami witają się z nami! Czyż to nie cudowne, czyż to nie wspaniałe? O, ufoki 3. Je, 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 co tu dzieje się? Ja też chcę takie zwierzaczki. Wspaniałe. Dobra, zbieramy, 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 bo się nie poddamy. Jajka są strasznie drogie, niestety, kochani. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.